To jest w srebrnej folieczce i w pudełeczku.
Do tego są potrzebne, żeby to otworzyć nóż, nożyczki albo ostre zęby.
To jest gęste. No nie jest tak gęste, ale też jest trochę rzadkie.
W środku ma truskawki.
Nowitura. Tego się nie da opisać.
To jest takie, że to jest taka miazga.
To się je, ale wtedy, kiedy się nie jest głodnym.
To to nie wyleci samo.
To się trzęsie jak letrylek albo jak garaleta.
Nowitura. Tego się nie da opisać.
A o co tu chodzi właściwie? Do tego są potrzebne, żeby to otworzyć nóż, nożyczki albo ostre zęby.
Tam siedzą takie witaminki, tylko że są okrągłe, całe albo pokrojone.
Nowitura. Tego się nie da opisać.
Tego tam w tym mogą być.
Morele, ananasy, żółte ananasy.
O co tu chodzi właściwie?
Nowitura. Tego się nie da opisać.
To jest z owocami. One wyglądają w tym jak takie, jakby takie zmiażdżone.
To można zobaczyć, ale nie można usłyszeć.
By mogło uciec, bo to jest takie jakby szybkie po prostu.
Nowitura. Tego się nie da opisać.
Rusza się na boki. <laughs> Rybka by to jadła tak.
Kokory to by ładnie mu pachnęło i by zjadł do brzucha.
Nowitura. Tego się nie da opisać.